Witajcie, tutaj Asia Berendt.
I Wesna Lorenz.
Jesteśmy obydwie, jak zapewne wiecie, współautorkami książki Alfabet Empatii. Książka wygląda tak i z dwóch różnych domów ją widzicie. I dzisiaj chciałyśmy powiedzieć kilka słów o tym, jak się książka odnalazła w świecie, bo już wyszła z naszego gniazda, wyfrunęła w świat. Chcemy Wam bardzo, bardzo podziękować za to, że ją polecacie, co rusz na Facebooku, czy w es em esach, czy w mailach słyszymy ciepłe, dobre słowa o tym, co ta książka niesie i co Wam daje.
E, tak, i chcemy też zachęcić do tego, żeby po nią sięgać. My ją napisałyśmy od serca, z brzucha i jest też ona po to, żeby wspierać nas samych, czyli ona jest o dawaniu empatii sobie i też o wspieraniu innych, czyli ona nie, może niekoniecznie jest o nauczaniu porozumienia bez przemocy, metody, na której opieramy w dużej mierze tą książkę, ale jest o tym, żeby się nią podzielić z kimś, komu dobrze życzymy. Teraz w tym świątecznym okresie, ale nie tylko.
I tak sobie myślę, że tą osobą, której dobrze życzymy, przede wszystkim powinniśmy być my sami. Ja od mojego nauczyciela Ricka Hansona usłyszałam kiedyś, że ta osoba, my w przyszłości to mamy tylko siebie teraz, to znaczy nikogo więcej ta osoba nie ma, więc jak zadbamy o siebie, damy sobie mnóstwo empatii, w alfabecie empatii na przykład, teraz to będzie nam łatwiej w przyszłości, więc albo tym osobom, tak jak Wesna powiedziała, którym dobrze życzymy, albo nam samym. No właśnie, chciałyśmy Wam powiedzieć o kilku historiach, które dostałyśmy od naszych znajomych, klientów albo czytelników. Ja bym powiedziała o historii mm, mm, dotyczącej oczywiście czytania książki, jednej z uczestniczek moich warsztatów, która się spóźniła na warsztaty i wchodząc powiedziała, przepraszam bardzo, ale w sumie to ja się spóźniłam przez ciebie. No ja byłam taka zadziwiona, no co ja takiego zrobiłam, że ona się spóźniła na warsztaty. Powiedziała, wiesz, bo tak się zaczytałam w tej książce Alfabet Empatii, że przejechałam przystanek tramwajowy i musiałam wracać i to mi zajęło dłużej niż planowałam. Jakie ty masz, Wesna, historie o książce?
Ja mam wiele tych historii, ale dzisiaj się podzielę jedną z nich i ona, ja wiem, że trochę brzmi nierealnie, ale jest prawdziwa, mam na to świadków. Jak siedziałam ostatnio w fryzjerze, w salonie fryzjerskim z farbą na głowie, przyniosłam tam pakiet książek też do dzielenia się, do, do, do sprzedaży. Moja fryzjerka rozdzieliła wśród, wśród klientek, które nie wiedziały, że tam jestem, więc byłam takim niemym świadkiem trochę komentowania jej na żywo, live. I e, dziewczyny kartkowały, właśnie część zaczęła czytać, no bo wiadomo, że tam siedząc właśnie mamy sporo czasu i zamiast przeglądania kolorowych gazet sięgały po tą książkę.
E, I to, co usłyszałam, to było tak, ale fajna książka, bardzo praktyczna, w końcu coś, co jest napisane prostym, przystępnym językiem, bardzo uporządkowana, e, właśnie jak alfabet, e, są praktyczne ćwiczenia, można ją odnieść w łatwy sposób do siebie i taka w cudzysłowie francuska, no bo Francuzi bardzo praktycznie podchodzą i znamy już publikacje, które nawet się pokazywały tutaj w Polsce o wychowywaniu dzieci i dlaczego na przykład francuskie dzieci nie płaczą i tak dalej.
Mm.
I były, ta książka była porównywana właśnie do takich publikacji, że jest bardzo żywa, bardzo życiowa i bardzo praktyczna.
Mhm. Ja też słyszałam o tym, że bardzo jest dużo wdzięczności za to, jak ona wygląda, że te kolory są dobrane i że też w środku, mogę powiedzieć, pokazać jakiś rozdział, że są, jest to bardzo czytelne, więc faktycznie to troszeczkę nasza zasługa, ale też wsparcie, które otrzymałyśmy od wydawnictwa, że ta książka wygląda tak. Czyli w sumie podsumowując ten krótki filmik, nadal wysyłamy ocean wdzięczności za to, że nam ona wyfrunęła z gniazda. Ja mam mnóstwo też wesna wdzięczności do Ciebie za to, że ona powstała, ale to nieustannie to mówię <laughs> i wiem, że masz podobnie.
Tak, zdecydowanie.
I jesteśmy bardzo ciekawe Waszych różnych historii, jak Wam się czyta tą książkę, jakie macie opinie, pytania. Pod tym filmikiem będzie można je zadawać i być z nami jakoś w kontakcie.
Tak, piszcie zdecydowanie do nas. Naszą intencją jest to, żeby raz na jakiś czas nagrywać takie filmiki i bardzo byśmy chciały móc się odnosić do realnych życiowych sytuacji. Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, komentarze, piszcie do nas i my będziemy w miarę możliwości na bieżąco też się z Wami dzielić.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.